Tamagotchi i Pokémon, zwany Pikachu, jak sami słyszeliście, to gadżety japońskie, które dotarły po polsku, bardzo szybko zyskały popularność i bardzo szybko zyskały wielu nowych
Właśnie skąd wzięło się tak ogromne zainteresowanie produktami z odległej Japonii?
Myślę, że to idzie dwutorowo. Po pierwsze, to firmy, które tutaj zajmują się dystrybucją, tutaj dużo, dużo działają. A drugi tor to są fani, którzy szukają czegoś nowego, czegoś alternatywnego, co dotychczas mogli znaleźć.
Spotkałem się z głosami, że te produkty to można je nazwać dobrami kultury. Czy to prawda? Zgadzasz się z tym?
Część na pewno tak.
Jednak ostatnim takim bardzo ważnym i głośnym produktem eksportowym Japonii jest manga.
Czy manga jest sztuką, czy tylko formą taniej rozrywki? Czy może mieć jakiś negatywny wpływ na psychikę młodego człowieka? O tym wszystkim porozmawiamy dzisiaj w Rowerze Błażeja. Zostańcie z nami.
Manga jest to komiks japoński, natomiast anime jest to po prostu japoński film animowany. Shoujo to jest komiks dla dziewcząt, znaczy w różnym wieku w zależności od tytułu. Shounen to jest komiks dla chłopców i to są po prostu zwykle takie historie opierające się na przyjaźni, tam rywalizacji o coś, sportowe często. Jest komiks sportowy, jest komiks historyczny, jest komiks science fiction i są historie yaoi, to jest bardzo specyficzny podgatunek mangi shoujo, która opowiada o miłości par homoseksualnych. Są to zwykle bardzo romantyczne historie i to jest taka bardzo specyficzny margines, jeśli o to chodzi. Oni zupełnie inaczej do tego podchodzą niż my. Hentai to są mangi właśnie pornograficzne. No, są...
Wiemy już, co to jest manga, wiemy, jakie są jej rodzaje, a czym dla ciebie jest manga?
Jest po prostu jednym ze sposobów rozwinięcia moich zainteresowań.
To znaczy szerzej.
Fantastyki, science fiction. Po prostu
A co znajdujesz w mandze?
rozrywkę i coś jeszcze.
Co to jest? Za chwilę porozmawiamy.
Czy ty to samo znajdujesz w mandze?
Nie, manga moim zdaniem to nie jest po pierwsze, to nie jest żadna forma kultury i to jest po prostu taka czysta, tania rozrywka, która ci nic nie wnosi, ona ci nic nie daje.
Jakie mangi czytałaś, jeśli można wiedzieć?
Słucham?
Jakie mangi czytałaś? Na czym opiera swój sąd?
Słuchaj, mangi, ja oglądałam, przeglądałam, bo tego nawet nie można czytać. Co ty tam czytasz? Tam oglądasz brutalne obrazki.
Tak samo ja mogę się wypowiadać o lotach kosmicznych. Myślę, że żeby coś krytykować, trzeba to najpierw chociaż odrobinkę poznać.
Słuchaj, ja to oglądałam, bo próbowałam to czytać, jednakże dla mnie to się nie da.
Dlaczego twoim zdaniem tego się nie da czytać?
Dlaczego?
Ponieważ to jest coś takiego, co zawiera w sobie tylko elementy brutalności. Tam są pokazane rzeczy, które moim zdaniem są takie niesamowite, straszne.
O brutalności rozmawiać również będziemy, natomiast nie teraz. Ja bym chciała się dowiedzieć, czy manga, bo tutaj padały, że tego się nie da czytać. Czy w takim razie manga jest sztuką?
Tak, manga jest formą sztuki, jest to forma przekazu, kultury, częścią Japonii i jako takiej Formy przekazu, ale jest...
Jest sztuką, możemy to powiedzieć jasno i wyraźnie.
jest sztuką, ale nie każda sztuka jest rozrywką, nie każda rozrywka jest sztuką.
A czy wy również tak uważacie?
Czy wy się z tym zgodzicie?
No naszym zdaniem to w ogóle nie jest kultura, tego nie można nazwać kulturą.
Dlaczego?
No nie wiem.
Kultura powinna coś wnosić.
Tak.
Kultura powinna ci coś dawać, ty powinnaś się od tego czegoś uczyć. A to ci nic nie daje. Ty nie powiększasz swojej wiedzy, swojego intelektu, tego się nie rozwija.
Jak sądzisz, czy Japończycy jako naród, który jest dość, ma głęboką kulturę, dość głębokie tradycje...
Ale my nie jesteśmy w Japonii.
Tak, nie jesteśmy, ale my jesteśmy grupą, która się interesuje Japonią. Próbujemy sobie przybliżyć ich kulturę i sądzisz, że przez to, że przybliżamy sobie jej dość duży fragment, nie wiem, Japończycy nie mają tej kultury?
Co wy na to?
Ale my mamy kulturę europejską, a nie Japonię.
Ale trzeba pamiętać, że w Japonii 40% drukowanych rzeczy to są mangi. Czy uważacie, że to ich w jakiś sposób spłaszcza? Przez naród bardzo głęboki.
Ale tutaj padł taki zarzut.
Oglądamy Reksia.
Momencik, padł tu taki zarzut z tamtej strony, że my mamy własną kulturę, takiej nie potrzebujemy.
No nie zgadzam się z tym zarzutem. Otóż człowiek zawsze poszukuje czegoś nowego i czasami jednak kultura naszego kraju nam nie wystarcza. A kultura japońska no jest czymś niesamowitym, czymś zupełnie nowym i uważam, że
Co ty znajdujesz w tej kulturze i w mangach takiego, co no, ciebie powala, cię zniewala wręcz?
Przede wszystkim fabuła. Każda manga, która wygląda w taki mniej więcej oto sposób, jest wydawana w takich tomach. Takie tomy liczą zazwyczaj 200-300 stron i tych tomów jest powiedzmy 16, więc jest to gruba książka. Musimy tutaj zauważyć, iż Japończycy, oni nie czytają książek, oni czytają właśnie komiksy. Ponad 40%
Ale ja zapytałam, co ty znajdujesz?
ja znajduję w tym fabuła, rysunki, coś głębszego, coś, czego nie znajduję w rzeczywistości, która mnie otacza.
Tutaj jest głos.
Kolega powiedział, że Japończycy nie czytają książek, ale czytają mangi. Ale przecież nie możemy rozwijać swojej wyobraźni, oglądając ciągle obrazki. W książce nie mamy tak wielu obrazków, możemy sobie coś wyobrazić. A tutaj nawet nie możemy sobie w przypadku mangi wyobrazić dźwięku, bo mamy każdy dźwięk opisany. Trach, bum, ups. To jest naprawdę bardzo zubożające dla naszej osobowości.
Kawałek kultury japońskiej do Polski, gdzie no, czytamy dużo książek, gdzie rozwijamy jednak się, rozwijamy swoje słownictwo dzięki książkom, intelekt.
No tak, Ile dzieci ze szkoły chętnie czyta książki? Po mangę każdy sięga chętnie, bo to łatwiej się przyswaja.
A czy manga da to samo, co książka?
Zawiera podobne...
Dzisiaj przed programem czytałam fragment Czytałam artykuł, w którym było napisane, że w Japonii mangę nie oglądają dorośli, że oglądają dzieci, owszem, ale dorośli, dla dorosłych to jest wstyd.
Momencik, dajcie skończyć. No to co?
I co wy na to?
Dlaczego się śmiejecie?
Powinniśmy tutaj zaznaczyć, iż w Japonii bajki, czyli mangę ogólnie, bajki są również dla dzieci, ale również są i mangi, anime dla dorosłych i u nich ogląda to i mały chłopczyk, mała dziewczynka, i dorosły, i nawet starzec. Są mangi, są gatunki mang przeznaczone tylko na przykład dla starszych osób, są gatunki przeznaczone dla młodzieży i dla średnich.
Dobrze, ale jeżeli są nawet przeznaczone tylko dla dorosłych, to i tak myślisz, że nie będzie dostęp dla dzieci? Czy internet to nie zabroni dostępu dzieciom?
Oczywiście, że nie. My w Polsce nie mamy jeszcze takiej mentalności, iż...
Gdzie one są przepełnione brutalnością, pornografią?
Wiem, rozumiem, zapewne uważasz, że komiks jest tylko i wyłącznie dla dzieci. Mylisz się, u nas w Polsce właśnie istnieje taka mentalność, że komiks to jest bajka przeznaczona wyłącznie dla dzieci. W Japonii czegoś takiego nie ma. Tak jak ci wspomniałem, mangę traktuj jako dobrą książkę, a zobaczysz, że wszystko się zmieni.
Panie doktorze, jak to jest? No właśnie, pan cały czas przysłuchuje się tej rozmowie, czasami się uśmiecha. Czy to jest tak, że manga wyprze polski komiks? Polski komiks, komiks amerykański, który bardzo dobrze znamy.
Znaczy, może powinniśmy zacząć od tej Japonii, bo mówimy, że Japończycy czytają mangę, czytają książki również, mają pisarzy, którzy dostawali Nagrody Nobla, robią znakomite filmy i mają rozwiniętą kulturę, starszą od kultury polskiej. Manga stanowi jakiś element tej kultury, do nas dociera jakiś element, niewielki procent tej mangi, którą produkuje się w Japonii. Ona jest przesiewana przez kilka sit takich typu dystrybucja telewizyjna, to co ma szansę trafić do nas i się u nas sprzedać, czyli nasza dystrybucja robiona przez wydawców, jakieś plany i próby, to znaczy próby wstępnej selekcji, żeby wybrać z tego coś, co da się pokazać. I u nas nikogo praktycznie rzecz biorąc nie zmuszamy do tego, by z tego korzystał. To jest propozycja dla chętnych. Jeżeli nie macie ochoty, nie oglądajcie, nie czytajcie, nie interesujcie się tym. Proszę bardzo, nie macie ochoty, nie chodźcie do teatru. To też jest jakiś kawałek kultury, który w ogóle nie musi was dotyczyć. Możecie jakby nie oglądać rozmaitych innych rzeczy.
Tych wszystkich, których interesuje manga,
Natomiast, przepraszam, ja chciałbym tą zasadniczą część pytania. Natomiast prawdą jest, że Japończycy rzeczywiście selekcjonują, oddzielają od siebie najrozmaitsze segmenty rynku i dosyć dokładnie, dzięki badaniom rynku, dzięki przewidywaniom, analizom rynku, dosyć dokładnie udaje im się adresować określone typy historyjek do określonych grup odbiorców. My natomiast z jakimś takim paranoicznym wyobrażeniem, że komiks jest tylko dla dzieci. Pytanie brzmi, czy najlepszy rysownik polski, rysownik komiksowy Andrzej Mleczko narysował choć jedną historię dla dzieci?
czekamy na wasze głosy. Nasz numer telefonu to 0800 120 326.
Ale a propos telefonów, pora już rozwiązać nasz konkurs telefoniczny. Na płycie Collective Soul gościnnie zaśpiewa oczywiście Elton John, a nagrody wygrywa Tomek Rymarczyk. Gratulujemy serdecznie i wygrywa mnóstwo fantastycznych nagród, czyli zestaw kaset wideo Życie w głębinach, Elegancki zegarek, film Zakazany Owoc na DVD oraz mnóstwo gadżetów z nim związanych, m.in. soundtrack, poduszka elegancka, aparat fotograficzny, koszulkę, a także oczywiście płyty kompaktowe oraz słownik szkolny Państwa Świata. A Was zapraszam na konkurs tygodniowy. W tym tygodniu dotyczy zespołu Daft Punk i oglądajcie uważnie, bo nagroda jest naprawdę wspaniała, czyli lot balonem.